Myślę, że po pierwszym spotkaniu, gdy już jakby szukałem, gdzie wojownicy się spotykają, trafiłem do grupy krakowskiej i przy pierwszym spotkaniu, gdy zobaczyłem chłopaków i zobaczyłem sposób, w jaki oni się modlą, w jaki sposób adorują Pana Jezusa, w jakim skupieniu, z jaką wiarą, nie zadając pytań o rzeczy oczywiste, to już wiedziałem, że jest to miejsce dla mnie.
Chciałem odwrócić się od dotychczasowych grzechów i pokonać takiego swojego starego, można powiedzieć, ja. W pewnym momencie też jestem nakierowany przez spowiedników. Można powiedzieć, że też coś przyciągnął mnie takiego nieopisanego, czego do końca nie umiem zdefiniować i miałem takie właśnie opory, natomiast których nie potrafię racjonalnie, tak intelektualnie wyjaśnić, natomiast tak postąpiłem, można powiedzieć, wbrew sobie i przyszedłem. Natomiast nie żałuję tego kroku.
Zobaczyłem mężczyzn na procesji idących z różańcami, modlących się, to było ich po prostu cała masa. No i tak poczułem w sercu, że chciałbym być między nimi.
Modlitwa różańcowa przyniosła cud w moim życiu, w mojej rodzinie, także dlatego chcę być wojownikiem Maryi, bo pod płaszczem Maryi najbezpieczniej.
Jeżeli oglądasz ten filmik, z pewnością to nie jest przypadkowe. Zapraszam Cię bardzo serdecznie do tego miejsca, do świątyni Bożego Ciała na Kazimierzu już od września, w każdy trzeci piątek miesiąca o godzinie 19:00.